Wstyd, żenada, kompromitacja to słowa, które idealnie opisują to, w jaki sposób przebiegło rozstanie Jarka Mrozowskiego i Zuzanny Maciejewskiej, zwycięzców Love Island. Wyspa Miłości 9. Wiadomo, rozstania to normalna sprawa, ale styl, w jakim to się robi, to już sprawa, o którą trzeba zadbać. Tutaj tego zabrakło, a byli kochankowie piorą publicznie brudy, spis treści, widzowie zażenowani Jarkiem z Love Island 9. Zwycięzcy Love Island 9 publicznie przerzucają się oskarżeniami, widzowie zażenowani Jarkiem z Love Island 9. Jak w kilka dni z najbardziej lubianego uczestnika Love Island. Wyspa Miłości stać się jednym z najbardziej nielubianych? Wygląda na to, że zwycięzca 9 edycji Love Island, Jarek Mrozowski, znalazł na to genialny patent. Niestety, widzowie, którzy na bieżąco śledzili Love Island 9, zachwycali się Jarkiem. W ich oczach był najbardziej szczerą osobą na wyspie, a tymczasem po programie rzeczywistość pokazała, jak mocno można się pomylić. O ile rozstanie z Zuzią wielu fanów show niezbyt zdziwiło, tak styl, w jakim to wszystko się stało, już bardzo zaskoczyło. Jarek jeszcze po programie zapewniał o swoim uczuciu do Zuzanny Maciejewskiej, nawet poleciał do niej do Belgii, gdzie wspólnie spędzali czas. Później jednak czar prysł, a Jarek tłumaczył się, że miał już dosyć awantur, jakie urządzała mu piękna blondynka. I zapewne było w tym trochę racji, jednak materiał, jaki w swoim filmie przedstawiła Zuza, stawia Jarka w trochę innym świetle. Szczególnie w momencie, gdy zaproponował dziewczynie niezobowiązującą relację po rozstaniu. Zwycięzcy Love Island 9 publicznie przerzucają się oskarżeniami, teraz Zuza po raz kolejny zabrała głos po rozstaniu. Trudno jej się nie dziwić, skoro Jarek, który zapewnia, że ma dystans, postanowił nagrać prześmiewczy film o tym, jak radzić sobie po rozstaniu.
Zdaniem fanów programu pokazał w ten sposób, że emocje Zuzi nie miały dla niego znaczenia. W komentarzach rozpętała się istna burza. Czytamy, milczenie jest złotem. Pozdrawiam. Mam wrażenie, że robisz sobie trochę bekę z tego rozstania z Zuzą. Słabe, niesamowite jak z najbardziej lubianego uczestnika można stać się tym, który najbardziej wszystkich rozczarował. Słaby jeszcze strasznie. I niedojrzali emocjonalnie bachor, a w życiu nigdy nie jest łatwo. Dogryzanie Zuzi w ten sposób to mega słaba sprawa. Nagrałeś swoją odpowiedź do niej i powinieneś był sobie darować, a nie dodatkowo wrzucać taki filmik i myśleć, że ludzie będą za tobą, kiedy ewidentnie widać w tym, że chcesz jej bardziej dowalić. Niesmaczne Zuzia, trzymaj się, zasługujesz na prawdziwego mężczyznę, a nie chłopczyka. Tak bardzo ci kibicowałam. Zawiodłam się, smutna buźka, na czymś musi sławę zdobyć, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami radości. Żadna para, która się rozstaje po programie z Love Island Wyspa Miłości, nie pierze swoich brudów publicznie. Tylko dają normalny post, że się rozstali. A ty, Jarek, robisz to publicznie w dalszym ciągu. Próbujesz tą rolką dowalić Zuzie. I się wybielić. Pomału robi się to żenada. Straciłeś w moich oczach i to dużo, wymiotująca twarz, wymiotująca twarz, wymiotująca twarz, wymiotująca twarz. Ciąg dalszy żenady, Dan i Monte mówili o tobie na live'ie, że dziwne filmiki wstawiasz i fame sobie robisz dalej ITD 4. Takim zachowaniem jak w swoich filmikach pokazujesz tylko to, że nie masz szacunku do innych. Być może Zuzanna miała jakieś problemy emocjonalne, ale takie zachowanie typu mam to gdzieś świadczy tylko o twoim poziomie. W programie kreowałeś się na bardzo pozytywną osobę i tym zdobyłeś szacunek, klaskanie teraz? Widać, że chcesz się tylko promować i kasa ma dla ciebie wielkie znaczenie.